Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień. Całą noc padało. Jest godzina teraz... Która? Dziesiąta jest. Dziesiąta. Ja wstałem o godzinie ósmej i montowałem wam odcinki, te wszystkie rzeczy i tak dalej. E, w dalszym ciągu pada i cały dzień będzie padało. No ogólnie ciepło jest, no. Na zewnątrz może troszeczkę gdzieś tam jak się zmoknie, to człowiek zmarznie, ale ogólnie termicznie jest w porządku, komfortowo, nie? Co dzisiaj będę robił, nie mam pojęcia zupełnie. Zobaczymy później. Pierwsza informacja najistotniejsza jest taka, że nie sprzedaję dziadka, także nie piszcie mi, że chcecie kupić dziadka, nie sprzedam go. Dziadek był, jest i będzie i, i ja się go nie pozbędę. Wiekopomna chwila. dziewięćdziesiąt osiem i dwa. dziewięćdziesiąt osiem i dwa kilogramy. Wiem, że niektórych to gnębi cały czas to liczenie kalorii, ale pokażę wam, że to ma kurde rację bytu. Słuchajcie, drugiego kwietnia podjąłem decyzję, że będę miał codziennie dwa tysiące kalorii plus minus, bo to jest taki wyznacznik, jak tam dwa i pół jest, czy tysiąc pięćset, czy nawet trzy. Ważne, żebym się pilnował, żebym sobie to zliczał. I było sto pięć kilogramów drugiego kwietnia. Słuchajcie, jest na tą chwilę, tak jak widzieliście, dziewięćdziesiąt osiem i pół kilograma, czterdzieści sześć dni pilnowania się, plus później ćwiczenia, to ja w zasadzie od chyba, nie wiem, od dwóch tygodni tam dość mocno zacząłem ćwiczyć. I jest dziewięćdziesiąt osiem i pół kilograma, czyli to jest sześć i pół kilo w półtorej miesiąca. Ja jestem z tego wyniku bardzo zadowolony. Yy, od dwóch do czterech kilogramów miesięcznie się zdrowo chudnie, a ja mam półtorej, półtorej, proszę was, miesiąca i mam sześć i pół, więc to jest, więc to jest bardzo fajny wynik. No i dzisiaj na śniadanie coś takiego: serek, szynka sto gram i pomidor. Pochowałem już żelastwo. Mam go teraz dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt kilo ponad, a nie tylko trzydzieści. I spadam, spadam na Odyńce i potem chyba pojadę po to auto zobaczyć, po tego Renault Mastera. Ale to się wszystko wyjaśni. Zasiedziałem się trochę u sapera. Mamy godzinę dwunastą dwadzieścia pięć w tym momencie. Słuchajcie, jadę na Odyńce z kilku przyczyn, już wam mówię. Podjąłem decyzję, że już... Znaczy dzisiaj się publikuje film, w którym podjąłem decyzję, że już kupuję to auto i chciałbym dzisiaj już to auto kupić i byłem już zdecydowany, że jadę pogadać z bratem i jedziemy obejrzeć tego Citroena i tego Renault Master i że któreś z tych aut kupię. Jest jeszcze dostępny Peugeot, Peugeot Ducato, Peugeot Ducato, Fiat Ducato za osiemdziesiąt osiem tysięcy, ale trzeba będzie na niego poczekać jakiś czas. I przypomniałem sobie, że dzisiaj publikuję ten odcinek, w którym mówię o tym, że W którym mówię o tym, że już podjąłem decyzję i na sto procent wyślecie dziesiątki różnych ofert, dziesiątki, dziesiątki, setki linków. Już kuzyn mówił, że z jakieś trzydzieści czterdzieści wiadomości jest odnośnie jakichś aut, takich jak Peugeot Boxster i tak dalej, i tak dalej. Ale ja się dzisiaj jeszcze wstrzymam z kupnem tego auta i tak dalej. I po prostu popatrzę na te wasze linki, co wysyłacie, bo będę miał tego na sto procent koło trzystu czterystu i może jakaś fajna oferta się trafi, naprawdę jakaś godna uwagi, nie wiem, ktoś kupił auto, zaczął je robić na kampera i nagle musiał je sprzedać, bo tam się sytuacja zmieniła, plany się posypały i tak dalej. Także dzisiaj posiedzę cały dzień z kuzynem nad tymi autami, żeby już, żeby już zobaczyć, kurde, które, które będzie najlepsze, wiecie o co chodzi. Wiem, że powinienem to na samym początku odcinka powiedzieć, nie będzie wykopek w tym odcinku. Skupiam się na tym, żeby jak najszybciej sfinalizować to, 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 to auto i tak dalej. Poza tym pogoda jest lipna i nie mam, mówię, chęci ani motywacji do tego, żeby gdzieś tam łazić, nie? I zresztą nawet nie gadałem, nigdzie nie kombinowałem jakichś wykopków i tak naprawdę to nie mam zbyt dużych, z dużego wachlarzu opcji, nie? Ale coś mi się tak wydaje, że jak się uporam z tym autem, to, to pojadę już gdzieś tam bardziej nad morze. Tak mi się wydaje. Jestem już na Odyńcach.
Hejka!
Dzień dobry, co to za jakieś te? A to z chałupki chyba.
No, twoja mikrofalówka, której nie używałem.
Moja mikrofalówka, której nigdy nie używałem prawie. Witaj serdecznie.
Tutaj.
Tam są jegomoście?
Pojechali po paczki, żeby zapakować paczki.
Aha. Odcinek się opublikował i już są nowe informacje, już by była wielka wpadka, dlatego też poczekałem. Mieliśmy już jechać, patrzeć na takiego Mastera i na Jumpera, ale yy, okazało się, że auta brane na leasing nowe i nowe auta kupywane za gotówkę, yy, w leasingu nie można w ogóle przerabiać auta, bo się straci tam jakąś gwarancję, czy nie wiem, jakąś karę się będzie płaciło. Auto musi być takie same i pewnie są jeszcze jakieś różne inne umowy, natomiast na tą chwilę mam taką wiedzę. A jeżeli chodzi o kupowanie auta fabrycznie nowego z salonu i przerabianie go, to się traci gwarancję i na wstępie się traci dużo pieniędzy, a przecież po to się kupuje też te nowe auta, żeby mieć tą gwarancję, więc głupio jest kupić nowe auto i przerabiać je i tracić gwarancję. Więc najlepsze chyba co będzie można, to kupić jakiegoś dwu-trzylatka po leasingu. No i wtedy mieć już na własność i robić co się chce, nie? Raczej nie co się chce, tylko to, co może dają przepisy, <laughs> pozwalają. Mój entuzjazm właśnie się skończył. Po dowiedzeniu się kilka rzeczy, kilku rzeczy odnośnie przerejestrowywania potem auta dostawczego na pojazd specjalny, wymogów odnośnie opłacenia homologacji, likwidacji grodzi i zabudowy w aucie dostawczym, Trochę tego dużo jest. Nie będzie to takie proste i nie będzie to takie... <laughs> I tak już jest drogie, ale będzie jeszcze droższe i to o wiele droższe. Słyszę, już zacząłem do, dowiadywać się jakichś rzeczy, że to tą grudź można obejść na takiej zasadzie, że w, nie likwidować jej, tylko zrobić w niej drzwiczki. No to w tym momencie fotele obrotowe, które bym chciał mieć, no odpadają. W, z, z kolei jak chcę mieć fotele obrotowe w furgonie, to muszę mieć homologację chyba na te fotele obrotowe, bo to będzie inne mocowanie, nie wiem, trzeba się wszystkiego dowiedzieć. <laughs> Trudno się mówi, żyje się dalej. Na razie dziadek, na razie dziadek. <laughs> Po dzisiejszym dniu to ja się cieszę, że przynajmniej marzenie nie jest opodatkowane i nie wymaga homologacji. Przynajmniej tyle. No na razie to jest w sferach marzeń jednak to, co sobie planowałem. A może jakiś rower z zabudową, który nie ma w ogóle emisji? Może jakiś motocykl? Hmm, coś wymyślę. Ja się nie poddaję. Coś na bank wymyślę. No niestety na takie wydatki, żeby busa z, z bomby kupić, żeby go dać do firmy, która mi zrobi zabudowę z homologację, takich pieniędzy chyba nie mam. <laughs> Chyba. <laughs> Boże. Jadę na Hubertusa i, i se poćwiczę, bo tyle mam, tyle będę miał dzisiaj z życia. <laughs> Słuchajcie, śmieję się, bo właśnie wpadliśmy na pomysł razem z Jarkiem i z Karolem. E, ja mogę do Lond-, Boże, ja do Anglii mogę jechać busem. Mogę sobie jeździć wokół Londynu, mogę sobie jeździć wszędzie, byleby nie wjeżdżać tym busem do tego Londynu, żeby nie płacić tych stu funtów i tych kar. Ale przecież ja mogę do Anglii jechać i na przykład będąc w Maidstone czy gdziekolwiek indziej, mogę sobie kupić auto z Euro sześć za pięćset funtów, opłacić je i tak dalej. I wiecie, ogarnąć się w busie, zapakować się w to auto, jechać na Londyn na trzy cztery dni, pokopać w tym, w Tamizie, spakować się, wrócić. Da się? Da się. Wszystko idzie wymyśleć i to nie będzie kosztowało nie wiadomo ile, tylko to będą marne pieniądze tak naprawdę, bo takie auto Karol już patrzał, za czterysta funtów idzie kupić, takiego minivana z Euro sześć na benzynę. Problem będzie tylko z tym, że przez te trzy cztery dni na tej Tamizie będę marzł. I teraz tu jest kwestia tylko, żeby pomyśleć, jak w zimę w takim aucie zamontować ogrzewanie, bo będzie to benzyna, więc odpada diesel, więc odpada Webasto, chyba że jakiś zbiornik z paliwem trzydziestolitrowym na przykład. No coś można pomyśleć.
Drugi akumulator zamontować, przyciemnić szyby, dać taką, dać taką, wiecie, tą, tą zasłonkę, żeby mnie ludzie w nocy nie widzieli. I ja tak trzy cztery dni na Tamizie przeżyję, potem wrócę, posiedzę sobie jeden, dwa dni, odpocznę, pokopię sobie na jakichś polach gdzieś tam, znowu pojadę na Tamizę. No przecież nie trzeba wydawać tyle pieniędzy. <laughs> Masakra naprawdę, nie? Genialny pomysł. Chmury uciekły niczym szare myśli w mojej głowie i z całego tego podniecenia aż sobie jeszcze trening zrobię. I to się wszystko zarymowało, wszystko się odjęło i dodało. No kurde, niesamowite. Problem będzie tylko z tym w Anglii, znaczy problem. To nie będzie problem, tylko trzeba się dowiedzieć, jak jest w, w przypadku, kiedy ja nie jestem rezydentem, ani obywatelem, czy mogę sobie kupić auto, czy mogę je ubezpieczyć, czy ubezpieczyciel mi to auto ubezpieczy. Czy da się zrobić coś takiego, że ktoś kupi to auto, on to auto ubezpieczy i ja będę nim mógł jeździć? Wiem, że tam są jakieś imienne te ubezpieczenia, że ktoś, kto kupuje auto, to tylko on może jeździć, kto ubezpiecza. Ale to jest wszystko do ogarnięcia, to już jest, to już jest ten. Jeszcze ten Brexit cały trzeba będzie tam ogarnąć, plus te kwarantanny, nie kwarantanny po przybyciu. To jest wszystko do zrobienia, byleby trzysta sześćdziesiąt pięć dni w busie trwało. <clears throat> Oczywiście, jak będę w moim aucie w Londynie, to to też się będzie zaliczało do tego, do tego, do tego wyzwania, ze względu na to, że dalej będę żył w busie. Natomiast wiem, że ja tam na samym początku mówiłem, że ten wyzwanie będzie polegało na tym, że każdą noc będę musiał w busie spać. No ale jak będę miał jakieś takie mniejsze, gorsze auto, no to jest jeszcze gorzej, więc to jest tak jakby ujemne, więc no wiecie sami, o co chodzi, nie? Byleby nie spać w jakimś mieszkaniu i, i tak dalej. Zawsze muszę spać w busie bądź w moim aucie. Bo bus to jest dom, a auto to będzie auto, po prostu. I tak się da wszystko obejść, mam nadzieję. Już jestem tak podjarany, że sobie aż muszę strzelić ten trening. Żelazo jest krzesane. Jeszcze wpadł fajny temat na piątek, sobotę i na niedzielę. Oby pogoda dopisała, bo teraz to już się całkowicie przejaśniło, tak jak widzicie. I piątek, sobota, niedziela będą zarąbiste tematy. Wróciła mi chęć na wszystko, dosłownie mi wróciła chęć na wszystko. Z tym busem to wiecie, to są horrendalne pieniądze, to się człowiek zastanawia, szkoda, o Jezus Maria. A tak jak jest takie budżetowe rozwiązanie, to aż się, aż się zachciało mi żyć. <laughs> Aż mi się zachciało żyć. Wylazłem na spacer po treningu. Chyba z czterdzieści osób do mnie dzwoniło, pisało nie wiadomo co po tym dzisiejszym filmie. I patrzcie, kto przyjechał!
Pozdrawiam.
I romantyczny spacer wokół, wokół Hubertusa. No, pogad-, pogadamy sobie.
Dokładnie.
No i kurde, minie czas. Szykuję sobie kolację i słuchajcie, mam dwa pomidory i pa-, pół papryki. Do tego mam taki amerykański sos. Popieprzyłem sobie to, posoliłem z racji tymi przyprawami. Mam kofika na później i trochę miodu. Tu mam Amazing Tea, super z kokosem, z malinami, z czymś tam. I zaraz będę gotował pięć jaj albo sześć jaj, bo jestem bardzo głodny. Dzisiaj nic prawie nie jadłem, potem wam jeszcze to pokażę. A tu mi się już woda gotuje na herbatę. Słuchajcie, pisaliście mi w wiadomości prywatnej i w komentarzach, żebym zrobił zrzutkę na tego busa i tak dalej. Słuchajcie, jak ktokolwiek chciał coś, coś, coś mi dorzucić do busa i tak dalej, słuchajcie, ja nie potrzebuję, ja sobie sam zarobię, ale tu możecie wspomóc Łukasza, który ma trójkę dzieci, w zasadzie dwu, dwie córki i jednego, jednego syna w drodze, za miesiąc będzie ten syn się rodził, no ale niestety zdiagnozowali u niego raka e, mózgu, wycięli mu tego kawałek tego raka, ale niestety nie mogą go usunąć całego i on nawraca i potrzebuje pieniędzy po prostu na radio i chemioterapię, także jak ktoś chciał mi pomóc, to, to nie pomagajcie mi, tylko pomóżcie Łukaszowi po prostu. Link do zrzutki w opisie i w komentarzu będzie przypięty. Podliczanie dzisiejszego dnia, jeżeli chodzi o kalorie, bardzo mało dzisiaj zjadłem. tysiąc trzysta pięćdziesiąt kalorii, czternaście tysięcy kroków, co daje osiemset sześćdziesiąt kalorii. Według tego programu prawie dziesięć kilometrów żeśmy z Tomaszem przeszli, dwa kółki żeśmy zrobili, no i tam trochę przy treningu latałem. No i mocny trening wpadł, także dzisiejszy dzień jak najbardziej na plus, chyba muszę więcej jeść, ale ja mogę i tracić nawet trochę mięśni, bo jak są za mało kalorii, to się ponoć tam mięśnie też jakieś traci, ale jak się długo nie, nie ruszałem, to może coś tam nadbuduję. Kij wie, ważne, żeby mało żreć i dużo się ruszać. Godzina dwudziesta czwarta zero zero albo zero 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 zero, teraz już zero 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 jeden, dobra. No i muszę wam nagrać pożegnanie. I odnośnie jeszcze tej całej sytuacji z tym busem nowym i tak dalej, najrozsądniej będzie po prostu kupić to auto tam w Anglii, dogadać się tam z Karolem. To będzie kwestia, może się w jakichś siedmiu, ośmiu tysiącach znajdę i będę miał tam samochód na Anglię. Będę tam zjeżdżał busem po prostu raz w roku na jakieś trzy cztery miesiące na zimę i sobie to tam przez tą zimę dziobał. E, na busa, no chcę mieć tak czy inaczej takiego busa, wiecie, potem lepszego campervana, ale to muszę jeszcze podziobać w życiu. Jeszcze będę dziobał, dziobał, jak na dziobie, jak będą ku temu wiatry, to wtedy się zainwestuję jakieś takie pieniądze. Ale to jeszcze dziobania przede mną trochę na pewno. Eee, no i co, no, ale trzeba, trzeba realizować właśnie takie marzenia, bo no tutaj Łukaszowi się ukazał taki gust, no i on może już te marzenia, to nie jest jakiś chłop, który ma sześćdziesiątkę, siedemdziesiątkę, tylko to jest młody chłop. I, i nagle coś, pewnie go głowa bolała, pewnie się dowiedział, diagnoza i masakra. No człowiek naprawdę, człowiek to jest coś, co może dzisiaj być, a jutro tego może nie być, takie istnienie. Dlatego trzeba z tego życia czerpać ile, ile się da i kuć żelazo póki gorące. I z takim, z takim motywem na sam koniec się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. E, tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.